Cześć, tu Agata to be mom. Zapraszam na recenzję LEGO. Witam Cię na kanale To Be Mom, gdzie możesz zobaczyć recenzję zabawek dla dzieci, książeczek dla dzieci, gier edukacyjnych i wiele, wiele więcej. Także to jest kanał dla rodziców, ale tym razem skupiam się na klockach LEGO, także zapraszam do oglądania mojej recenzji tych oto modeli klocków LEGO Technic. Tak jak wszyscy wiemy, LEGO ma naprawdę masę klocków. Jeżeli kiedyś byliście na wystawie LEGO, ja byłam w Warszawie i byłam zachwycona, to wiecie, że tych klocków, rodzajów, kolorów, to jakie cuda można stworzyć z LEGO, to jest w ogóle magia, bajka, każdy to kocha. Nie znam osoby, która nie lubi klocków LEGO. E, Zacznijmy od tego, że klocków i tych serii jest mnóstwo. e, Zaczynając od maluszków, niemowlaczków wręcz, e, czyli LEGO Duplo, mamy LEGO Friends, różne serie typu LEGO Frozen, LEGO, nie wiem, Star Wars. Mamy też LEGO Technics, czyli tutaj, Technic, przepraszam, LEGO Technic, czyli te serie, które ja tutaj mam i one są najbardziej skomplikowane tutaj do układania powyżej sześciu lat, siedmiu czy nawet jedenastu. Ale to są też fantastyczne klocki dla mężczyzn do składania w wolnej chwili jako hobby. No to co, przechodzimy do recenzji. U nas historia z klockami LEGO jest naprawdę bardzo prosta. E, oczywiście e, zaczęło się ode mnie. E, to był pierwszy model, który kupiłam mojemu mężowi i wszystkie te modele, które zobaczycie w tej recenzji, są oczywiście składane przez niego. Większość spostrzeżeń podczas składania tych klocków jest również em, powiedziana i przez niego i jakby przekazał mi swoje spostrzeżenia. Ja mogłam tylko podziwiać to, jak, z jaką cierpliwością i fascynacją i z ciekawością on to wszystko składał. Efekt końcowy moim zdaniem jest naprawdę powalający. I co, słuchajcie, to był pierwszy model, który postanowiłam mu kupić. On o tym nie wiedział, bo oczywiście jest fanem Forda Mustanga. No i tak pomyślałam, że skoro jest takim fanem, to kupię mu, słuchajcie, no na <laughs> prawdziwego Forda mnie nie stać, ale na LEGO Mustang jak najbardziej. Słuchajcie, ten LEGO Technic jest przeznaczony dla dzieci powyżej dziewiątego roku życia. I oczywiście w środku znajdziecie instrukcję, gdzie tutaj macie po kolei każdy etap, co, jak, który klocek. Naprawdę, jeżeli idziecie według instrukcji razem z dziećmi, czy jeżeli idziesz sam według instrukcji, to to jest naprawdę do ułożenia, tylko naprawdę trzeba być w tym bardzo precyzyjnym. To jest Ford Mustang Shelby G T pięćset i on ma jeszcze tę dodatkową opcję, którą pokazywałam Wam, wzięłam za dach niechcący, tę dodatkową opcję, czyli ten napęd, tak? Czyli naciągamy sobie do tyłu, tu naciskamy i tutaj ten Mustang nam jedzie. Jedyny właśnie taki minus, jaki jest, to tutaj niektóre te klocki są takie dość właśnie leciwe. O, ja już tutaj niechcący złapałam nie za ten mod-, nie za ten element, co powinnam i już tutaj coś, yy, coś mi się właśnie urwało, więc ten tył jest mm, trochę taki, wiecie, no, no trzeba jakby tutaj z tym delikatnie i uważnie. Ten Ford Mustang posiada pięćset czterdzieści cztery elementy i jakby czas składania to jest około pięciu godzin, oczywiście w zależności od tego, jak szybko składacie, z jaką precyzyjnością i, i tak dalej. Wymiary to jest około osiem centymetrów wysokości, ma dwadzieścia siedem centymetrów długości, więc on jest naprawdę taki no dość mniejszy ten model. Spokojnie nam się tutaj mieści w dłoni i ma trzynaście centymetrów szerokości. Składa się go dość szybko, brak skomplikowanych mechanizmów i otwieraną mamy maskę oraz drzwi. Będę oceniać tutaj każdy model Lego od jednego do sześciu. Jeśli chodzi o tego Forda Mustanga, to nasza ocena to jest trzy na sześć, z uwagi na to, że tych elementów jest tak um, około pięciuset i jakby na skomplikowanie i te wszystkie mechanizmy, to dajemy trzy na sześć. Um, ten Mustang kosztował około sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w tym momencie, natomiast jak ja go kupowałam, to kosztował chyba coś sto siedemdziesiąt złotych i to była jakby e, najtańsza oferta w internecie. Kolejny model to Land Rover Defender, e, czyli kolejny model Lego Technic. Tutaj mamy ogromne pudełko, które nawet mi się w kadrze nie mieści. E, pudełko jest naprawdę ogromnych rozmiarów, e, zwykłe takie tekturowe. E, natomiast w środku znajdziemy gigantycznie grubą y, instrukcję obsługi. Lepiej chyba jak po prostu są trzy różne książeczki niż, takie, niż taka gruba cegła. Po prostu wygodniej jest przy składaniu, jeżeli na przykład jest w dwóch czy w trzech częściach.
Ten model jest powyżej jedenastego roku życia i ma ponad dwa i pół tysiąca różnych klocków i elementów. Czas składania to około piętnastu godzin. Wymiary to dwadzieścia dwa centymetry wysokości, aż czterdzieści dwa centymetry długości i dwadzieścia centymetrów szerokości. Jeśli chodzi o samo składanie, to każdy etap jest bardzo ciekawy. Ma skomplikowane mechanizmy skrzyni biegów, dyfuzorów, czy zawieszenia i silnika, przy których naprawdę trzeba się skupić i, i dają ogromną frajdę, ale i uczą podstaw mechaniki. Końcowy efekt naprawdę bardzo cieszy oko. Jak ja nie jestem na przykład do składania takich skomplikowanych modeli, to naprawdę jak zobaczyłam już efekt końcowy, to naprawdę robi ogromne wrażenie. I do tego zobaczcie, te całe zawieszenie, no naprawdę, to naprawdę jest genialne. Cały ten mechanizm jest bardzo solidny i całe to wykonanie jest naprawdę bardzo solidne. Mamy otwierane tutaj drzwiczki, tutaj mamy jakiś schowek, tu u góry można skręcać sobie kołami, mamy pokrętło, zobaczcie. I jeśli chodzi tutaj o tył, nie, mi najbardziej się to zawieszenie podoba, naprawdę mega. Tutaj, jeżeli przekręcimy sobie koło, to też sobie otworzymy z tyłu tutaj schowek. O, tutaj mamy też zdejmowaną o taką drabinkę. Tutaj mamy otwierany schowek. O, tu jest drabinka jeszcze z boku. Ten zestaw kosztuje około siedemset złotych, także jest naprawdę dość drogi. Ogólna moja ocena to pięć na sześć, jeśli chodzi o skomplikowanie i, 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 i jakby cenę do tego wszystkiego, cena odnośnie tego, ile jest klocków i jak to wszystko wygląda. Tutaj też oczywiście mamy od strony kierowcy, też mamy otwierane drzwiczki, jest też kierownica, tutaj jest jakaś skrzynia biegów, tak, tutaj z przodu tu też można sobie otworzyć maskę i zobaczyć, jak te, tutaj te wszystkie przekładnie, tłoki i jak to wszystko działa. W środku oczywiście znajdziemy ogromną, gigantyczną instrukcję obsługi. Jest ona bardzo gruba, moim zdaniem dość niewygodna. Lepiej, jeżeli są po prostu trzy na przykład instrukcje, po prostu lepiej się z tego korzysta. I no tak jak jeśli chodzi o ten etap skomplikowania, to jeżeli wiecie, gdzieś niechcący włożycie jakiś jeden, pomylicie jakiś jeden mały klocek, to potem te wszystkie etapy już jakby idą źle i musicie się cofać, więc naprawdę przy tym trzeba być bardzo skupionym i, i, i jakby być naprawdę no, cierpliwym w tym wszystkim i bardzo uważnym, ale sam model jest naprawdę genialny. To, to jest mój ulubiony model z tych wszystkich, które tutaj ma mój mąż.
Lecimy dalej, czyli Dom's Dodge Charger, czyli Fast and Furious, coś dla fanów szybkich i wściekłych. Tutaj mamy mm, model samochodu, tak, którym jeździł e, bohater za szybkich, za wściekłych, e, czyli Dom. E, I e, on naprawdę e, no, przypomina, tak. E, ja oglądałam te wszystkie części, także od razu widać, od razu widać w ogóle, jaki to jest film, o co chodzi, e, także naprawdę mega. I teraz tak, jeśli chodzi o ten, o ten model, on kosztuje około trzysta czterdzieści dziewięć złotych, jest powyżej dziesiątego roku życia. Posiada on ponad tam tysiąc siedemdziesiąt elementów. Czas składania jest około dziewięć godzin. Wymiary to trzydzieści dziewięć centymetrów długości, szesnaście centymetrów szerokości i jedenaście centymetrów wysokości. Jest nieco większy od tego Forda Mustanga zielonego, który pokazywałam. Składa się go dość długo, ale cały czas przez to układanie jest ciekawie, fajnie działające zawieszenie. To zawieszenie zupełnie inaczej działa niż w tym Jeepie, w sensie w tym Land Roverze, Defenderze. I tutaj mamy też otwierane drzwi, maska przód i tył tutaj jest otwierana, tak? Zobaczcie. No tutaj naprawdę to wygląda, no to jest po prostu, wiecie, to jest wykonanie, to jest coś, no to jest, wiecie, auto doma. Tutaj z tyłu oczywiście, jeżeli otworzymy, to tutaj mamy też yy, yy, mamy przyspieszenie, Boże, wyleciało mi z głowy, jak to się nazywało. Nos, tak? Dobrze mówię, tak, no, N dwa O, no tak, to był nos, przyspieszenie, tak? Z tyłu mamy nawet przyspieszenie. Mm. Maska przód i tył. Mamy działające tłoki silnika V osiem i fajnie rozkładany stelaż, imitujący jazdę na dwóch kołach, wyjęty rodem z filmu Fast and Furious. Już Wam pokazuję tutaj, jak to wygląda. Proszę bardzo, więc nie dość, że to jest fajny element z filmu, ale jeżeli też chcecie panowie postawić sobie ten model na półce gdzieś, to naprawdę wygląda to zjawiskowo, ponadczasowo, to jest fajny gadżet, nie tyle też, że możecie sobie ułożyć, tak, jako hobby i poskładać, pobawić się, ale to na półce wygląda naprawdę imponująco, no zwłaszcza, że to od razu się kojarzy i każdy wie, że to jest Fast and Furious. Tutaj oczywiście mamy z boku um, otwierane drzwi.
Powiem Wam, że jak go się bierze w ręce, to nie ma się takiego uczucia, że on jest taki mocny i taki silny, tak jak był ten Jeep. I zobaczcie, na przykład tutaj te elementy, o, na przykład tutaj to wszystko jakoś tak wypada, te elementy są trochę takie, mm, no, <laughs> wypadają jednak i, i, i to jest jednak trochę słabe. Jeśli chodzi o ocenę, to za ten model cztery na sześć. Model John Deere Tractor Lego Technic jest powyżej ósmego roku życia. Tutaj mamy trzysta dziewięćdziesiąt elementów, cena to jest tak od około stu trzydziestu złotych. Czas składania to jedynie trzy godziny. Jest to dość taki mały traktor, około dziewięć centymetrów wysokości, trzydzieści pięć centymetrów długości. Ten model bardzo szybko się składa, bez żadnego problemu. Bardzo fajny mechanizm przegubowy i podnoszenia przyczepy. Sądzę, że jeżeli jest tutaj jakiś siedmioletni fan Lego, to też spokojnie może sobie ułożyć ten model, zapewne z pomocą rodzica. Jeśli chodzi tutaj o cenę, to, to jest takie dwa na sześć. Jeśli chodzi o, o, o całość, takie ocenę. Oczywiście tutaj w każdym zestawie mamy instrukcję, tak, po kolei, co, jak, jaki klocek, to jest wszystko dokładnie pokazane. Tutaj oczywiście mamy skręcane, o tutaj możemy sobie przekręcać i tutaj te koła w traktorze się przekręcają. Także tak to wygląda. Bardzo prosty model, jak na początek, tak, na, na, na te pierwsze modele, na pierwszą przygodę z Lego, no to jak najbardziej. I ostatni model Lego Technic, czyli Jeep Wrangler powyżej dziewiątego roku życia. On jest zdecydowanie najmniejszy i tutaj mamy ponad sześćset sześćdziesiąt elementów. Czas składania to około sześciu godzin. Wymiary to dwanaście centymetrów wysokości, dwadzieścia cztery centymetry długości. Składa się go szybko. Tutaj jest brak skomplikowanych mechanizmów. Działa zawieszenie tył i przód. Mamy otwieraną maskę oraz drzwi. Tutaj z przodu oczywiście mamy haczyk, tak, z liną, także można holować. Jeep Wrangler można kupić już od około stu osiemdziesięciu złotych. Nasza ocena, jeśli chodzi o skomplikowanie, o liczbę klocków i o to, jak bardzo jest ciekawy, no to nasza ocena to jest jeden na sześć. Tak, bardzo, bardzo Taki prosty, jeśli chodzi dla osób dorosłych, tak, dla fanów klocków Lego. Jeżeli chodzi tutaj o model dla dzieci, tak, no to sądzę, że takie podstawy i, i taki bardzo prosty model i, i w miarę taki przystępny cenowo, tak, bo od stu osiemdziesięciu złotych sądzę, że, że naprawdę jest w porządku. Koniec! Jeżeli ta recenzja LEGO Wam się spodobała, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej zobaczyć recenzji LEGO, to koniecznie też napiszcie w komentarzu, jaki konkretnie model i która seria by Was interesowała. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!